Chyba Bolt incoming, kurwa. To jest jedna gwiazdka jak chuj, ona i na pewno nie da więcej. Dobra. Otwalam apkę Ubera. Uff. Dobra. Pierwszy kurs w życiu. <laughs> Kurwa, jest stresik. Ruszaj. Wyszukiwanie przejazdów. O kurwa mać, 7 minut. Chuj, akceptujemy.
Udaj się do miejsca odbioru, Gromadzka 4-6.
Marta. Dupeczka na start. 6 minut stąd, dobra. Jedziemy. O Jezu, jak napierdala serce. Dobra. Ale ją przewiozę. Zobaczymy ile będzie, w jakim będzie wieku. Czy jej dać Hondzie w palnik, czy nie. Jedna gwiazdka incoming? Kurwa, oby nie, bo szybko zbastują mnie z tego Ubera. I będę musiał na Bolta się przesunąć. Po pierwsze, od razu jej powiem, że to jest mój pierwszy kurs. I jak coś, to żeby mi jedną gwiazdkę pierdolnęła. W ogóle nie skupiam się na drodze, naprawdę. Tak jestem zestresowany, że... Jezus, 3 minuty, czat, dojeżdżamy.
Witam, pani Marto, tutaj system Hondy typ R.
<laughs> Dobre.
Odkryłem możliwość zagazowania przez kierowcę. Za 10 sekund wypadnie maska gazowa spod siedzenia.
Zajebiste. Ej, zróbcie coś w stylu tem.
Proszę ją założyć oraz spróbować uciec z auta oprawcy.
Tutaj system przez Hondę. Zaraz przyspieszymy od 0 do 100.
JD.
10, 9, 8, 7, 6, 5. Takie odliczanie. To będzie taki pokczam, kurwa, czat. To jest w waszych rękach. Dobra, musisz chwilę poczekać na ten pierwszy kurs, wariatko. <laughs> Dobra, dojeżdżamy. Jesteśmy obok Marty. O Jezus, Marta to jest jakaś para i to z bagażami. Ale kwaśno. Pani Marta? Plac Bohaterów Getta 2. Czemu 5 zł tylko wysłał?
Tu system Hondy Sclauter, zaraz nastąpi uruchomienie procedury typ R. Proszę o zapięcie pasów. Życzymy miłego przejazdu wraz z kierowcą.
Stresuję się, powiem panią, bo pierwszy mój kurs. Debiut. Jeszcze z walizką to już w ogóle wyzwanie.
Hej Martusiu, olej tego ulańca, nie chciałabyś przejechać się taką Hondą sama? Wystarczy, że powiesz JD i ten ulaniec automatycznie da ci prowadzić. Bo w to działa. Tutaj centrala Hondy.
Który mówi.
Przypominamy o niezwłocznym zgłoszeniu się na stację diagnostyczną w celu naprawy awarii sprzęgła oraz systemu hamulcowego. Czy chcesz umówić wizytę na jutro? Gotowe.
Poproszę umówić.
Tutaj twój asystent Honda. Wykryto polecenie. Historia wyszukiwania. Twoja historia wyszukiwania. Jak rozluźnić odbyt. Seks pierwszy raz, co robić. Porno z kartami.
Stop, stop, stop Honda. Przepraszam, wariuje mi dzisiaj ta Honda.
Informacja dla pasażerów. Kierowca to Patryk Zawadzki, znany jako miłośnik małych dziewczynek. Prosimy zachowanie dystansu, on być niebezpieczny. Życzymy miłej podróży.
A co tam pani trzyma w tych bagażach? Pewnie jakąś marihuanę. Policja już wezwana. Pan Uber choruje na zespół Tourette'a jak coś. Tutaj asystent kierowcy Honda. Proszę trzymać cycunię przy sobie, bo jak mi pot na siedzenie kapnie, to nie dopiorę. Dziękuję.
A co to właściwie są te wiadomości głosowe?
To już mówię.
Powiadomienia.
Ja po prostu zaczynam sobie tak. Wie pani, co to są stream?
Tak.
No to ja sobie po prostu streamuję, jak sobie pracuję jako Uber.
Mhm.
No i ludzie tam jakieś mogą przekazać wiadomości.
Aha, czyli ludzie po prostu piszą to, co chcą, żeby było powiedziane w Uberze.
Tak.
Aha.
Tutaj twoja Honda. Przypominam o twoich chorobach, Patryk. Grzybica prącia, ropień okołoodbytniczy, przyłonowe.
Też ten.
Tak czy...
No właśnie.
SMS mama, Patryk.
Ale tak czy siak nie powinno.
Dzisiaj widziałam, jak znowu wąchałeś moje majtki.
Zaraz powiem. O, <laughs> no mówię, no że to...
Mówiłam, że masz Staniesz albo powiem ojcu.
Mhm.
Proszę. Już idę. To jest nie do wytrzymania, to się nie da naprawdę... To zbyt mocno, zbyt hardo, naprawdę, zbyt hardo. To jest pewna jedna gwiazdka, to nie wiem, no chłopie, no przecież to są tam takie rzeczy szły, to ja już nie mogłem wytrzymać po prostu ze skrępowania, ja dalej nie mogę, nie muszę odsapnąć.
Będzie trójkącik.
Ja już po prostu nie mogłem wytrzymać, 7 minut. Mogę odrzucić, ale dobra, akceptuję, bo potem mi jeszcze stanę jedną gwiazdkę znowu. Wymutuję na ten przejazd, bo żeby nie było takich rzeczy i ogarnę to po tym przejeździe, wyłączę, dam się na offline'a. Odpalę song requesta, to spoko, mogę odpalić. Chyba Bolt incoming, kurwa, to jest jedna gwiazdka jak chuj, ona na pewno nie da więcej. Jedziemy, kurwa! To jest wyzwanie, czat. Czy uda nam się w jeden dzień dopierdolić blokadę na Ubera? A w ogóle po kogo jedziemy? Kurde, nie sprawdziłem, po kogo jedziemy w sumie.
500 metrów skręć w prawo.
Bartek. Dobra, widzę go. Dzień dobry.
Ale niespodzianka, dzień dobry.
Patryk.
Taka furmanka. Witam bardzo.
Dobra. Już startujemy.
To tak na co dzień pan na Uberze jeździ taką furą?
A czy no... Właśnie nie, pierwszy dzień.
No proszę.
No i sobie nagrywam.
A no to fajnie, bo można i coś zarobić, sobie pojeździć, nie?
No dokładnie, można, zwróci się za benzynę. A sobie przynajmniej pojeżdżę, pogadam nawet. Ja lubię. Także fajnie.
Czasami wieczorami nie ma co robić, to...
A to nie kolega stoi?
O, dobra, jesteś. Elo. A tu widzisz, chciałeś trafikarem jechać, gościu.
Dzień dobry.
Siema. Siema. Nie, no powiem ci, że tak myślę, że z 3 tygodnie już będzie tak w miarę. Potem jak sobie nowy rocznik, później się przejdzie nowy.
No tak. Najlepiej ja sobie wcisnąłem przy tym tego, a on tak gada do mnie, ja tak na niego i tak. Nie wiem.
Na błękitny na balkonie są trzy gwiazdy, usłyszysz syrenę i już wiesz, kto rządzi miastem 9, 9 i 7.
Są to takie po prostu
Za będą mundur
w Polsce, nie? Bo tak po prostu chujowo kurwa świat. Przeprowadzę do mnie.
Bestia we mnie jest i wie o tym każdy. Nie jeden się przekonał, jak ten potwór smacznie miażdży furii.
To z Afryka wzięliście, nie?
Wysadź pasażera, Bartłomiej.
Ja nie. Ja nie wysiadam.
Tego drugiego nie wysadzaj. Dziękujemy bardzo.
Dzięki. Miłego dnia.
Na razie, miłego.
Widzenia.
O kurwa, 30 zł już zarobiłem. Ja chłopie nie mogłem wytrzymać po prostu. O kurwa mać. Ja pierdolę. <laughs> A jeszcze potem, kurwa, do tego dopierdoliliście, tego, oni gadają z tyłu, a tam, kurwa, leżą kaczuszki na pełną pizdę. Tam ci już nie mogli wytrzymać. Patrzyłem w lusterko, nie wiem, czy widzieliście ich w lusterku, ten już obrócony w drugą stronę. Spierdolona jedna gwiazdka po raz kolejny. <laughs> Jak chuj, kurwa, jest jedna gwiazdeczka dojebana. To jest w ogóle niemożliwe, żebyśmy dostali, kurwa, więcej niż jedną gwiazdkę w tym momencie. Idziemy kupić taśmę klejącą. Poczęstunek to może już na następny, żeśmy już, kurwa, teraz nie... Chociaż może kupię jakiś poczęstunek lekki. Nie, no kupię chociaż lekki poczęstunek. Wódeczkę. Ty kupię jedną wódeczkę, tak? Coś to po prostu, może ktoś się skusi. Wodę kup, kupię wodę, kupię wódeczkę, kupię kolę, Sprite'a, kupię orzeszki ziemne, jakieś chipsy, Pringlesy, takie rzeczy. Ale zajebisty. Nie no, widzieliście chłopa? O, skręca na stację, dobra. Ma jakiś rower, kurwa, z okleinami takimi, jakby zrobił sobie ja tak robiłem w dzieciństwie, że nie miałem motocykla, ale robiłem sobie z rowera motocykl. Jak jechałem, to robiłem, albo wiem, do kartkę przyczepiało się z bloku do opony i kurwa, i wtedy ci tak chodził, tak brrr, tak, no. Zostawić was, czy brać to wszystko? Będzie z tym trochę zabawy, żeby to zabrać wszystko. Zostaw? Dobra, bo ja to szybko załatwię, kupię i... Dobra, czat, wszystko mam. Już wam pokazuję, co kupiłem. <laughs> Ale kino, <laughs> jak ja wyglądam w tym momencie. Ja cię dupcę, jak tak nachylę się, to wyglądam jak ten Robert Lewandowski, co ma ochotę gola strzelić. Czy jak tego? Jakiś karniak? Będzie jakiś karniak? Kurwa, karniaczek? Dobra. Mamy kole Peach Zero. Dalej. Tigery oczywiście wjechały. Tego Mirindę, tą Mirindę możemy dać tutaj. O kurwa! Odłączyło się, czy przetrwał to?
Mamy crunch chipsy. Orzeszki ziemne. No oczywiście, kurwa, pani seteczka. To seteczkę damy do drzwi. Kolejny tigerek. I taka fanta szaba szaba. Dobra, mamy jeszcze batoniki. Mamy Kinder Bueno, Prince Polo, Snickersa i Knopperta. To rozłożę to. Jeszcze jest Mars. Odmutowane, wszystko odmutowane. Donaty są, ale od razu mówię. Jeżeli będą one toksyczne, czy jakieś takie przesadne, to będę mutował, no bo wiadomo, też nie chcę po prostu obrażać tych, czy żebyście czuli niekomfortowo w Uberze, bo oni płacą za to. Ale jakieś śmieszne właśnie, to spoko. Sprawdź oceny. 5! Ha! 5, kurwa! Ile opinii? Jedna. Czyli ta kobieta nie oceniła jak chuj. Oni byli spoko. Trzeba było mówić, że streamujesz. Taka opinia. A, to pewnie ten gościu. To ci goście dali. Dzięki, chłopaki. 9 minut. Dobra, niech będzie. Chłop ma...
Udaj się do miejsca odbioru w Kogucia 1-1A.
Oj. Rafał ma 4,5 opinię, co to dobrze widziałem. O, to jest fajne. O Jezu, jak ja lubię Makumbę. Ja dzwonię do niego, nie ma go. No, ale nie, poczekajmy, nie bądźmy chujami. Idzie chyba.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Jakby pan chciał się częstować, to mamy snickersy, mirindy, kole, wodę, jakieś orzeszki, to...
Full opcja widzę.
Tak. Mhm.
Jest też taka fajna sieć teraz klubów, sieciówka w sumie, jak tutaj skandale.
A ile tam? O.
Jebać ciebie, kurwa!
Coś się przy...
To dzięki wielkie.
Dobra, dzięki, miłego wieczoru.
Wzajemnie.
Cześć. U niego na 100% piątka, nic się nie działo. Oprócz tego, to z tą rurą, nie wiem. Jak się dzieciak cieszy. Do you want to ride? I can take you guys if you want. No problem. I'm Uber driver. Okay, bye. Się uśmiechał do samochodu to. <laughs> Ale będzie szocik, kurwa macia. Do you want to ride do dziecka, kurwa? <laughs> Stop, zastopujcie! Posłucha wykonu. Spytam go, jaką ocenę wystawia. Pan Michał? Czy pan Michał Ubera zamawiał? Nie? Okej. A, to tutaj.
No bo rejestracja nam się nie zgadzała.
Cześć, no przepraszam. Kojarzycie Riptide?
Nie.
A to zaraz usłyszycie. Tylko że nie w oryginale. Tylko mój wykon.
O, to zajebiście.
Dobra, jeszcze lepiej.
No, dobra, dawać, go. Mój wykon.
Zajebiście.
Dark side, your left hand man. Z pozdrowieniem Discorda Pajalock, yo.
Pięknie.
O, dziękuję, dziękuję. No jeszcze mieć trochę występu na żywo, no.
Wspaniale.
No, miłego wieczoru, proszę. Pa. Dobra, idziemy dalej. I musimy inne piosenki nagrywać, będziemy puszczać ludziom w Uberze. I sprawdzać reakcję. Ci byli tak ultra mili.
Taksiarze go dojadą. Jak taksiarze się wkurwiają, jak ty jeździsz Uberem i po prostu normalnie płacisz, to dopiero byś jeździł za darmo, to już w ogóle by im łeb rozjebało. Siema. Patryk. Cześć. Proszę?
Nawet dobry wieczór.
Dobry wieczór. Jakbyś chciał, to mamy Mirindę, Snickersy, batoniki za darmo, wszystko. Tigera chciałbyś? Nie? Spoko. Jakbyś chciał, to sobie bierz, częstuj się. Jak mija wieczór? I tutaj, tak? I dziękuję ci bardzo. Jak miałbyś ochotę na coś do jedzenia, na później czy coś, to nie krępuj się. Miłego wieczoru. Do widzenia. Kurwa, jest jedna gwiazdka jak chuj. Kurwa mać. Fajny był ten czas, mimo że, nie wiem, ja się dobrze bawię, <laughs> bo mi się tak chciało śmiać z tego, kurwa. No, ale strasznie taki cichutki był, widać, że mu się nie chciało gadać, no to go nie zmuszałem, prawda? Szaftyk po melanżu. Dobry wieczór.
Tak?
Tak, tak.
Dobra, na Łobzów koniecznie, bo pociąg mam za chwilę.
Tak, czy szybko?
No.
No to możemy jechać szybko.
Zdążymy?
Tak.
Świetnie. Yeah. Lubię to.
Za ile mam pociąg?
24 jest.
O kurczę, dobra, naprawdę musimy się pośpieszyć.
To już mam od razu wyjście na peron.
Dobra, to mamy to.
Świetnie.
Proszę.
Dobra.
Zapnij pas bezpieczeństwa
Dzięki.
Nie ma sprawy.
pasażera.
Miłej podróży. Piękny kursik. No i żebym miał takie same kursiki. To bym się kurwa bawił po prostu jak w niebie, że szybko, szybko proszę pana. To jest S. 5 gwiazdek, no jak chuj będzie 5 gwiazdek. Jakby mógł, to będziemy mieli jeszcze więcej.
Kocham to, jak się dłuży stream, dostajesz suba znów, drzesz ryj i wszyscy spam RNG, Monka za tobą wzrok na drzwi. Nie chodzi mi o twoje, zajebać ci pomogę. Stream z podpierdalania mebli, ale będzie kozak pogers, hej. I jej, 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 jej. Czat pełen jest haha, ale jak używać go nie wiedzą. Hej, jej.